Polski duet w Portugalii. Jakub Kiwior oficjalnie zamienia Arsenal na FC Porto. To oznacza, że zagra w jednej drużynie z Janem Bednarkiem, a Portugalczycy właśnie potwierdzili ten głośny transfer. Udana końcówka poprzedniego sezonu w Arsenalu nie wystarczyła, by Kiwior stał się kluczowym obrońcą w ekipie Mikela Artety. Po powrocie do zdrowia Gabriela Magalhãesa sytuacja wróciła do punktu wyjścia. Polak miał coraz mniej szans na grę. W tym sezonie Arsenal rozegrał 3 mecze. Raz Kiwior usiadł na ławce, a 2 razy w ogóle nie znalazł się w kadrze meczowej. Dlatego 1 września potwierdzono jego wypożyczenie do FC Porto. Kiwior przeszedł testy medyczne i został oficjalnie zaprezentowany jako zawodnik 30-krotnych mistrzów Portugalii. Transfer odbył się na zasadzie rocznego wypożyczenia z opcją wykupu. Z tego powodu Kiwior nie pojawił się na zgrupowaniu reprezentacji Polski w poniedziałek. Dorobek Polaka w Arsenalu to 68 występów i 3 bramki. Przypomnijmy, że zimą 2023 roku Arsenal zapłacił za niego 25 milionów euro. Jakub Kiwior w Porto to bez wątpienia jeden z najgłośniejszych polskich transferów tego lata. Czy duet Kiwior-Bednarek podbije Ligę Portugalską i Ligę Mistrzów? Przekonamy się już wkrótce.